Yo, siemano, z tej strony Prank, to jest pierwszy mój poradnik i ze mną jak wczoraj jest.
Maksym.
Oczywiście zaczynamy. Dobra. Najpierw robimy taką dziurę na cztery kratki, że razem to na... O właśnie, tak. osiem. Dajecie tu.
Ziemię.
Albo jednak nie, trochę dalej. A jak macie takie coś, to trochę dalej. Dobra. Teraz to rozwalacie. Pyk, pyk. Teraz musi wam zostać o tak cztery.
Tak.
Z tej strony też musicie dać repeatery. Pyk, pyk. Dajecie tak. No więc coś chciałeś tam powiedzieć?
Chcę wam powiedzieć, jeśli kto nie wie, co to takie musi być, to wy musicie
Zaczekać do końca albo
zobaczyć wideo do końca.
albo, za, albo przewinąć i zobaczyć, co jest na końcu.
No. Albo... No.
Dobra, i teraz jak wam wyłącza się, jak się wyłącza, to znaczy bardzo dobrze.
Ja też tak samo myślałem. No. No, wy to ty. To, to same ważniejsze.
Dobra, teraz tu podpinacie. I teraz jak widać pułapka już jest prawie gotowa.
A druga jeszcze nie gotowa.
Jeszcze druga część.
I będzie gotowa. <laughs>
Dobra. I teraz jak widać, wchodzicie. Teraz w trybie kreatywnym musimy to wszystko ładnie, ładnie sobie obudować.
Robimy jamę.
Pyk, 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 pyk.
Pyk, pyk. Wyłączamy i łamamy. I wiecie, co śnieżymy?
I robimy sobie dziurę. Na ile tam kratek chcecie, dajecie co tam chcecie, ja daję lawę, żeby mi nikt tutaj się nie wkradł.
Tak. Albo kupa zombiaków, albo szkieletonów.
Jak chcecie, to robicie.
Wyjściemy, dajemy lawę. Dobra. Teraz sobie robicie tutaj tak, o. Pyk.
I robimy tak.
Teraz musimy to tylko obudować i koniec.
Tak, i będzie nam koniec.
Ja to sobie z kwarcu robię.
My musimy tak zrobić, co nikt nie widział.
Nie widział całego mechanizmu.
Tak, nie widział, co tam jest i jak to jest obudowane. Żeby nikt nie wiedział.
Więc, więc musicie to sobie obudować.
To same ważne.
Możecie zrobić tak jak ja, albo jak tam chcecie.
Albo złote, jak chcecie. Które bloki chcecie, to i robicie.
Dobra.
No i teraz
I teraz tu na przykład dajecie tak.
tak,
Pyk. Tak. I tu na przykład dajecie, nie wiem, jakąś skrzynkę.
któreście chcecie. Skrzynię i tam włożymy resursy.
Na przykład tu będą diamenty i będzie taka pułapka, żeby nikt ich nie ukradł.
O tak zrobimy i tak. I zobaczcie.
Dobra. No po, albo po prostu możemy sobie tak. No i teraz i teraz tak wygląda cała pułapka.
No i patrzcie. I patrzcie, co to będzie.
Chcecie sobie wejść.
Chcecie sobie wejść, coś tam wziąć i wy spadacie.
No i, i spadacie do lawy.
Tak.
Jeszcze raz wam zaprezentuję. Na przykład w, jeszcze,
Wy sobie spacerujecie.
no może jeszcze tutaj, żeby nikt tu nie,
Nie wiedział.
nie ukradł w inny sposób, to sobie jeszcze tak obudowujemy.
Tak. Tak, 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 tak. Prawilnie. A same ważne, żeby nikt nie wiedział, co tam jest. I wy takie sobie zachodzicie.
No, a jeszcze jeżeli chcecie tu wejść, wystarczy wejść na inny blok, poczekać chwilę, no i macie swoje diaksy.
Jak?
No i jeszcze, a ktoś myśli, o diaksy, o, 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 spalam się, diaksy mam. Więc to by było na tyle z tego odcinka, więc pa!
Pa, do widzenia.